Znajdujemy się na wieży kościelnej kościoła parafialnego w Branicach, gdzie w ubiegłym roku huragan przeszedł i zwalił krzyż znajdujący się tutaj na wieży kościelnej, który miał wysokość prawie 6 metrów i ważył 350 kg. Natomiast ta piłeczka, która z dołu wygląda tak niewinnie bardzo mała, ma 1,30 m i 2,90 m po obwodzie. To wszystko runęło na dół, na dolną część kościoła, tak jakby nad organy, uszkadzając część po prostu dachu. I w wyniku tego trzeba było po prostu przystąpić do postawienia nowego krzyża. Ponieważ tamten krzyż był postawiony w 1914 roku, ponieważ dokładną datę żeśmy tutaj znaleźli na metryczce tych pracowników, którzy go montowali. Dlatego było to wszystko zrobione z drzewa. Główny właśnie nośny ten bel, który się nazywa królem. W tej chwili zastąpiliśmy go stalową konstrukcją ocynkowaną o bardzo wielkiej sile po prostu. Chodziło o to, żeby w przyszłości, gdyby jakieś trąby powietrzne, huragany miały jeszcze większą siłę wiatru, żeby to wytrzymało kolejne 100 lat na spokojno. Dlatego jest to tak przygotowane, że są nawet tutaj regulacje w tym czopuchu, który ma za zadanie wypionowanie jeszcze krzyża, który będzie zamontowany tutaj do środka, do tego wkładu i będzie miał od tego miejsca 7 metrów do góry jeszcze. Na wysokości mojej głowy będzie taki specjalny kaptur z miedzi, który był wcześniej, ten sam. Powyżej wyjdzie ta właśnie piłeczka o wysokości 1,30 m, do której tutaj do środka będą wstawiane, włożone będą dokumenty oraz różne takie pamiątkowe i mieszkańcy Branic i urząd gminy też dał swoje dane, historie i inne tam osiągnięcia, co do tej pory gmina tutaj przez te lata powojenne osiągnęła, co się zrobiło.
Tak samo my jako wykonawcy dajemy też swoje, zawsze przy takiej okazji się daje swoje dane i nazwiska, kto to robił i kiedy, z datami, żeby dla potomnych taka rzecz miała właśnie, po prostu mogli to sobie w jakiś sposób w przyszłości odczytać i przeanalizować. Dzięki tej tabliczce takiej znamionowej, która jest po prostu bardzo, nawet około 4 kilo miała, w ołowiu o grubości centymetra wypisano wszystkie nazwiska ludzi, którzy tu pracowali na tej wieży. Dlatego wiemy dokładnie, że w 1914 roku w sierpniu było zakończenie remontu tej wieży. No, ta wieża, akurat tu, gdzie się znajdujemy, nie, jest to wysokość 60 metrów nad ziemią. Do tego dojdzie ten krzyż, razem będzie miała w granicach 60-67 metrów. Tą wieżę kiedyś, w 77 roku, kryłem blachą w karo, ponieważ był tu łupek. Nie wiedziałem, że jeszcze w swoim życiu jeszcze raz będę musiał tutaj akurat robić tą ważną rzecz, posadowienie właśnie tego nowego króla i założenie krzyża, nie? Jest tu bardzo, bardzo ciekawa ta konstrukcja, bo w środku każdy fragment poszczególny po te 12 metrów jest regulowany naprężnikami na śruby rzymskie i średnica takiego każdego pręta ma w granicach 4 cm, 3-4 cm. Z chwilą, kiedy ta wieża się, wiatr naciska na nią, poszczególne pręty, jest ich 8 w każdym przedziale, i one są po 12 metrów długie i one się naprężają i wieża się odchyla i wraca z powrotem. Po prostu jest to tak skonstruowane, że wieża ma ruchy. Teraz robimy regulację tych naciągów i wszystko zakonserwowane i za kolejne 20-30 lat znów będzie musiał ktoś wszystko to wyregulować, to jest oczywiście wewnątrz, po to, żeby wieża nie odchylała się, bo w tej chwili ona jest troszeczkę krzywa, dlatego tutaj mamy już przygotowane w tym czopuchu w górnej części, że możemy ją przechylić krzyż nawet do 30-40 cm w każdą stronę. Jest to przewidziane ze względu tu, że tu nie ma pionu, bo ona chodzi sobie, a krzyż poprzedni był krzywo, bo on był wyrobiony i nie przewidzieli, że wieża się zeschnie i po prostu zacznie się przechylać w jakimś kierunku. Jest to naturalna sprawa, ponieważ drzewo zawsze od strony północy ma trochę więcej wilgoci i zaczyna się w tym kierunku przechylać.
Także tutaj na tym pomoście, gdzie stoimy, on ma akurat 4 metry średnicy. Z dołu to bardzo malutko wygląda, jest to taki malutki podeścik. Także będzie tutaj jeszcze zamontowane w dniu dzisiejszym wyciągarka, która będzie 7 metrów jeszcze do góry, będzie miała tam hak i elektrycznie. Oprócz tego będzie jeszcze ręczne, na wszelki wypadek podwójne zabezpieczenie, żeby czasem się coś nie urwało. Ponieważ krzyż to jest jeszcze nie jest taki ten, ale na krzyż musi być jeszcze założona piłka, ta banieczka 1,30 m średnicy i do tego jeszcze ten kaptur też 1,30 m na wysokość. Dlatego to wszystko razem musi być wyniesione powyżej tego króla i wsunięte na 92 cm do środka. Także tu trzeba trochę większej siły i będzie to taka operacja, no, do której nie ma po prostu żadnej innej możliwości. Dźwig został wyłączony, bo miał być dźwig, ale nie ma możliwości, żeby gdzieś tu stanął, bo musiałby mieć do osi ramię 30 metrów od osi po prostu by musiał stać i wysokość musiałby mieć przynajmniej ten hak na wysokości 70 metrów. Problemy z zamknięciem drogi i z innymi tymi sprawami, no, byłoby bardzo skomplikowana sprawa, dlatego robimy to korzystając po prostu, ja korzystam ze swojego doświadczenia, 40 lat pracy w tym zawodzie i 65 wież kościelnych wyremontowałem, także jest to takie doświadczenie, które pozwala mi tak to obmyśleć, żeby nie było żadnych problemów. I myślę, że to w dniu jutrzejszym powinien ten krzyż już być postawiony. Mieliśmy postawić go wcześniej, ale były bardzo silne wiatry, co uniemożliwiało tutaj i obawialiśmy się piorunów, ponieważ może w każdej chwili piorun uderzyć w tą całą konstrukcję, na której ma być krzyż i czekaliśmy na odpowiednią pogodę. Myślę, że to się uda.